Witam Was serdecznie, jestem bardoszuk, a to jest GTA Online, GTA 5 wersja online, a to jest moje miejsce, gdzie w wirtualnym świecie zagrywam sobie w różne gry i to jest takie krótkie wprowadzenie, które ma tylko poinformować i pokazać moje mieszkanie. Otóż niebawem pojawią się na kanale serie z tejże gry, z różnych akcji, może jakichś napadów, ale jeszcze muszę dobić rangę. No i co? No i będzie to z jakąś tam ekipą, z jakimiś tam ludźmi, na pewno będzie z Kamieniem, który już sobie zakupił tą grę i z tego wiem, co jeszcze Siara ma zakupić. Także ja sobie biorę tutaj buszka i lecę wam pokazać mój garaż i mój samochód. Bo to jest tylko delikatne wprowadzenie. No mam troszkę materiału, ale jeszcze nie jest to pocięte, nie jest przygotowane, także musicie jeszcze chwilkę, o kurde, już mnie trochę wzięło, poczekać. No dobra, wychodzimy sobie do garażu. A nie ma mojej fury, kurde, bo policja zabrała. Chyba że będzie, ale nie będzie pewnie, muszę ją odebrać. No to fury niestety nie zobaczycie, muszę ją odebrać z parkingu. Po ostatniej zabawie z policjantami. Tak, nie ma, nie ma. Nie ma niestety. No dobra, moi drodzy, to co? To takim króciutkim tytułem wstępu to już chyba będziemy kończyć i zapraszam was serdecznie do oglądania kanału, subskrypcji, polubienia bądź nie i komentowania filmów. I niebawem już będą odcinki z GTA Online. Przepraszam za to, że nie wrzucałem ostatnio filmów, ale odkąd wyszło GTA, to po prostu zagrywam się w tym cudownym i wspaniałym świecie i na pewno będzie dużo, dużo filmów. To co, moi drodzy, trzymajcie się ciepło, ja was pozdrawiam, bardoszuk. Witam, witam wszystkim, bardoszuk, a my udajemy się odebrać nasz samochód, który został nam skonfiskowany przez niedobrych policjantów za jakieś głupie strzelanie do nich, nie powinni się obrażać, no i cóż. Udajemy się, właśnie niedawno miałem też przygodę z polskim graczem, przepraszam, który podjechał do mnie i zaczął stukać mój samochód, po czym ja go zabiłem, to napisał, że, cytuję, ja tylko podjechałem po ciebie, downie. No, niestety, ale to jakoś było mało przyjazne takie podjechanie i próba zepchnięcia kogoś, to uznałem jako za atak i dlatego go zastrzeliłem. No dobra, lecimy odebrać ten samochód. Ale ten świat jest po prostu magiczny i całkowicie w nim odpływam i można całkowicie odpłynąć. Wszystko jest zrobione idealnie. Tak jak powinno być. I gra śmiga bardzo dobrze na moim GTX-ie 760 i moim i5 procesorze, który niebawem zmienię na i7 i kartę również przymierzam się do zakupu 970, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
No dobra, to lecę odebrać ten mój... Ej! Pięknie. Mój samochód z parkingu, który pewnie będzie zniszczony. Znalazłem też furę, którą potrzebował koleś na zamówienia. Chcieli mi za nią zapłacić, ale niestety podczas jazdy... A napadniemy na sklepik? Nie, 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 to później napadniemy. Najpierw odbiorę furę. Bo tak już od wczoraj południa próbuję odebrać tą furę, a jest dzisiaj kolejny dzień i jest 6 rano. Ja wstałem specjalnie wcześniej, żeby wam coś nagrać. Dobra, tutaj będę musiał odebrać tą furę. Tak, to tu. To tu. Ostatnio tu podjechałem, to... O!
It's about time you fell in love with something that will love you back.
To jest parę samochodów, nie tylko mój. Aha. Ej, ale dobra, schowaj broń. No tak. Mogę sobie go odebrać. Ale tutaj w tym magazynie nie ma mojej fury. Jest tu, tak, proszę was bardzo. Oto moja cudowna furka. Posiada... O, kondycja mi wpadła do góry, fajnie. Posiada światła neonowe, neony.
It's kids graduating from college.
With pointless degrees riddled with debt.
Dobra, otwieraj.
It's happy picnics on the beach.
To tutaj przy okazji, jak już jesteśmy, to
There's sewage in the water.
Family portraits with everyone dressed the same.
postanowiłem, że zrobimy jakiś malutki napadzik na sklep.
You look like twats.
Canoeing in the lake.
By the power station.
Catching fireflies in a jar.
Tutaj gdzieś sklep był.
And watching them die.
Cheering at high school football games.
The kids are giving each other brain damage.
To nie tu sklep? Nie.
These are the things our lives are made of.
Sklep będzie po tej stronie. Ja no grzecznie wejdę i poproszę...
Interest rates only 33.4%.
A nie, to do sprzedania, sorry, sorry, sorry. Dobra, a zobaczmy sobie, czy jest w okolicy jakiś gracz,
We're the American bank that truly more or less cares.
About profits.
ewentualnie jakiś sklep do obrabowania.
Nothing but the classics.
Co to było? Myślałem, że ktoś do mnie... Tak! Ktoś do mnie strzela. Ale kto do mnie strzelał? Kto to strzelał do mnie? No dobra, to robimy rundkę po torach. Mam nadzieję, że nie będzie pociągu z naprzeciwka i mam nadzieję, że nie zginę. Uuu. Dobra, już wkładamy tu.
This is huge. The first double full-length album, Tupac All the Way, All Eyez on Me. Check this out.
A co tu?
Kurde, no jakiś gościu zniszczył nam trochę samochód, co akurat mnie nie cieszy za bardzo. Dobra. Ktoś chce zrobić jakiś napad, fajnie, a ja chcę zrobić napad na sklep. Weźmy sobie ten. Dobra, jedziemy. Potrzebuję trochę gotówki. Trochę już wydałem tą kasę, którą dostałem z preordera. Tam było 850 tysięcy plus 250 i plus pół miliona, czyli w sumie razem 1,5 miliona. Zostało mi z jakieś 200 kawałków. A pokupywałem sobie bronię i po prostu przez pierwszy dzień, tak jak za starym GTA, jak to pamiętam, jak było, to chyba w trójce dokładnie było tak. Wchodziłem tylko do gry i po prostu strzelałem się z policją. Muszę powiedzieć, że policja dobrze strzela dosyć w tym akurat wydaniu, chyba najlepiej ze wszystkich wydań. Jest dosyć trudna walka z nimi, tym bardziej jeżeli się ma 4 gwiazdki albo 5. Jeżeli gramy sami. Dobra, jest tu sklepik, tu jest jakiś pan. O, wow, wow. No nie było to jakieś dobre... Ten, dobra, weź, ale to i tak ta broń zniknie.
Come on, man. I was just about to get out of here.
Dawaj kasę.
You get your money. I'm going, I'm going!
Szybciej. Szybciej hajs.
There. Are you happy now?
No i dobrze. Na nich trzeba uważać, bo oni potrafią wyciągnąć giwerę. Wow.
You asshole!
Ty śmieciu. Strzelił do mnie. Dobra, uciekamy od policji, mamy 3 gwiazdki. Czyli pościg będzie dosyć ciekawy, a chcę koniecznie uciec, bo nie chcę znowu odbierać samochodu z komendy. Wow. Tu jakoś nieudolną blokadę zrobili. Dobra. Trzeba będzie gdzieś odbijać w bok. Spróbuję im się schować gdzieś na tych polach. To chyba jakaś rafineria jest z tego, co widzę. Przynajmniej te urządzenia tak wskazują na to. Moi drodzy, no cóż można powiedzieć o GTA Online parę dni po premierze na PC-cie oczywiście, bo nie mówię, ta gra już jest od dawna na konsolach. Grałem na PlayStation 4 przez jakiś czas, tylko że powiem wam szczerze, że no nie jestem jakimś zwolennikiem grania na padach. Nie lubię grać na padach, tym bardziej nie lubię już strzelać na padach. Oj, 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 oj.
I jakoś mi to nie odpowiada. No, na klawiaturze myszce jest w ogóle zupełnie inna bajka, czy to w deathmatchach, czy też w strzelaniu do policji. No, myszka to myszka, no cóż wam mogę powiedzieć. Strzelanie z myszki, no może poruszanie się i latanie nie jest... Wow! Nie jest zbyt proste, ale jakoś... No i niestety zabili mnie i będę musiał odebrać jeszcze raz samochód, a zabiłem dwóch policjantów, no tak. No i cóż, już pierwszą akcję, którą został odholany przez policję, zapłać 250 przy bramie lub zaryzykuj ukradnięcie pojazdu, w przeciwnym wypadku zostanie zniszczony. No pff, na bank będę chciał go odzyskać, no to wiadomo, tylko że kurde, teraz tak. Będziemy sobie chodzić z Famasem, bo mam też Famasa, właśnie, nie próbowałem jeszcze nigdy tej broni. Wow, co to było? Ta butla wybuchła. Ta, ha, spoko. No jak to wygląda, to sami widzicie, no pierwszy rzut oka jest naprawdę niesamowity. Na razie gram sam, ale ekipa dołączy i będziemy grali. Już nawet założyliśmy sobie klan alcoholics.pl. Tak jak nasz serwer Franks of Kings. No cóż, moi drodzy, to jest taki pierwszy odcineczek, taki, który będzie dołączony do wstępu. Ja już będę tutaj kończył powoli te nagrywanie. Ja jeszcze sobie oczywiście popykam parę godzin. A was zapraszam do oglądania i do czekania na jakąś serię z moimi kolegami, gdzie będziemy wymyślać różne śmieszne rzeczy i na pewno będziemy się dobrze bawić. Ja myślę, że ta gra już jest na parę lat, tym bardziej nie mogę się doczekać, kiedy już moderzy coś ukończą, żeby to wypróbować. Nie no, takiej muzyki nie będę słuchał. Które tutaj ustawimy? O, to jest dobra i klimatyczna stacja. Także moi drodzy, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was, Bardosz UK bądź Bardoszuk, jak wolicie, hej.
Nightclub playing 80s hits. Buy some second-rate expensive headphones advertised by a rapper. Let the world know all about you. We know times are tough, but they don't have to be tough for you. Come on, don't be crazy. Start spending. Brought to you by the Los Santos Chamber of Commerce.
Witam was serdecznie, zapraszam was na krótki deathmatch w pojazdach, chyba w czołgach, nie wiem nawet i cóż, i życzę wam przyjemnego oglądania i trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, Bardoszuk, Bardoszuk, hej, hej.
Dobra, zaczynamy. Jedziemy czołgiem. Uuu, już mnie rozwalili. Niezła jadka. Dobra, a widok jak zmienić? Tak. Może uda się kogoś zniszczyć, może nie. Wow! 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 Samobójstwo, jakim cudem? No ale nieźle, nieźle. Dobra. Dobra, odejdziemy, bo trochę nasz czołg się rozwala. Dobra, udało mi się kogoś rozwalić, no super, super. Nie jest to zbyt prosta taka jazda tym czołgiem. Dobra, udało się rozwalić drugą osobę. Ale tutaj normalnie się robi... Wow, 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 wow. Wow, wow. Wow, seria zabójstw, pięknie. Wow, zaraz dostanę. No niezła, niezła rozpierducha, trzeba przyznać. Ale teraz tak.
No i niestety, no, bywa i tak, prawda? Raz my kogoś, raz ktoś nas. No ale trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę fajnie, no. Oprócz tego, że ta gra i tak posiada dosyć ciekawy tryb, jakim jest takie zdobywanie tych doświadczenia, pieniędzy, uczestniczenia w różnych misjach, to jeszcze takie deathmatche z wykorzystaniem czołgu. Dobra, mamy jednego. Nie wiem, czy tam nikogo właśnie nie ma też. O! Wow, wow, wow! Wow. A, tutaj był, kurde, no nieźle, nieźle. Oczywiście zawsze to trochę hajsu wpadnie i jakieś punkty doświadczenia. A gdzie oni są? Dobra, mamy jednego, ale jesteśmy dosyć obici. Wow. Do tego... No ale żeby czołg nie mógł... Cofnij, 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 bo nie widzę. Żeby czołg nie mógł drzewa rozwalić. Wow. Ha, no niestety zniszczył mnie. Moje pojedynki z tym kolesiem wyglądają tak, że on mnie 6 razy, ja go 5. Wow, ale to było fajne. A spróbujemy z widoku z trzeciej osoby. Wow. No i niestety następny koleś mnie rozwala, ale cóż, bawimy się dalej. Ja chyba je... No, już on był trochę dobity, także zbyt wielkiej szansy nie miał. Wow, tutaj coś jest. No niestety. Po 6 mamy, nie, 7-6 dla niego. No ale... Gra się naprawdę dosyć fajnie. I co? I kończę jako drugi, także dziękuję wam za te 6 minut pasjonującej walki czołgami i trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was serdecznie, bardoszuk, hej.